Dzień dobry, z tej strony Ciasteczko, a to kolejny fantastyczny dzień grudnia. Zobaczymy, co dzisiaj dostanę. Dzisiaj jest dzień 8. Zobaczymy, co to jest. O, 100 tysięcy. Wow. Ładnie. Otrzymano. Dodatkowo dodano kredyty 100 tysięcy. Zawsze się tam przyda na coś, na amunicję na przykład. Rozkazy przekwalifikowania 2 razy. Rezerwy dodatkowe, wolne PD i do załogi to samo razy 1. Bardzo fajna nagroda. Czekamy na kolejne piękne dary, bo tutaj jest jeszcze wiele prezentów poukrywanych. Tu jest bardzo dużo prezentów poukrywanych. I najważniejszy prezent to jest tutaj. Czy z tej paczki wypadnie mi właśnie ten jak Panzer E90? Kurka, chciałbym. Najbardziej bym go chciał. No ale no, zobaczymy. Czekam też na ten tryb. To jest ten zimowy rajd. Będzie fantastyczna zabawa. Nie ma jeszcze, dobra. Dopiero za 2 dni. No to tyle. Na razie.